Witam. Jak wiadomo, praktycznie każdy mikroprocesor wymaga pamięci RAM do swego działania. Pokazywałem, że można napisać program bez wykorzystywania RAMu. Taki jeden z większych programów napisał kiedyś Stanisław Gardynik, jak dobrze pamiętam, Stanisław. Ten od CA80 zrobił pozytywkę na Z-80, która nie miała pamięci RAM. W roli RAMu wykorzystał po prostu rejestry samego mikroprocesora. Oczywiście nie mógł używać skoków do podprogramów czy przerwań, bo one wymagają RAMu. Ale aby jakoś tam sensownie emulować ten nasz procek, potrzebujemy RAMu. Aby w symulacji nie bawić się w wstawianie danych, postanowiłem zaimplementować taki RAM w naszym procku, czyli robi się z tego już mikrokontroler tak powoli. Swoją szosą, jak to mawiają niektórzy, Motorola zrobiła taki mikrokontroler 6833. Ja pamiętam 332, ale tam wszystkie te 33 i jakaś cyferka to było mikrokontrolery. One były o tyle specyficzne, że nie miały pamięci programu. Pamięć programu musiała być na zewnątrz, natomiast miały wbudowany RAM, timery, porty szeregowe, równoległe. Tak, w dużym skrócie mówię z pamięci, więc może gdzieś tu się machnąłem, że jednak pamięć RAM też była na zewnątrz, ale wydaje mi się, że ileś tam RAMu wbudowanego było. No, w nasz mikrokontroler wbudujemy oszałamiające 16 słów czterobitowych, czyli w przeliczeniu na bity to będzie Aż 64 bity, a ma bajty całe 8. No, można poszaleć. Oczywiście łatwo tu zwiększyć tą naszą pamięć, tylko ja raczej ją traktuję jako do symulacji, bo jednak coś tam trzeba sobie zapamiętać i będzie mi łatwiej tę symulację realizować. Skorzystałem z takiej ciekawej kostki 74670. Używałem tego kiedyś. To jest dość specyficzna pamięć RAM. Otóż, jak widzicie, ma osobne porty wejścia i wyjścia. To powiedzmy nie jest nic nadzwyczajnego, bo wiele pamięci dynamicznych tak było zbudowane, że miała osobno wejście, osobno wyjście, ale można by było je łączyć razem, tak jak ja to zrobię. Natomiast ta pamięć ma inną cechę. Ma osobne linie adresowe i strop zapisu i odczytu. Czyli możemy do tej pamięci zarówno jakieś, to powiedzmy, jedno urządzenie może do niej pisać, a inne w tym czasie czytać. Naturalnie jak w czasie odczytu jakiejś komórki nastąpi jej zapis, to mogą być fałszywe dane, ale to w ten sposób, bo to jest tak zwana pamięć dwuportowa. Tak działają pamięci na przykład graficzne, że procesor graficzny pobiera tylko dane, aby je wyświetlić, a układ, który nim steruje, zapisuje. I nie ma tu kolizji danych. No jest to dość ciekawe. No niestety tu mamy tylko, jak widzicie, 4 adresy, dwie linie adresowe WA, WB i 4 bity danych. Ja użyłem tu 4 takich kostek, zwiększając naszą pamięć do oszałamiającej, jak pokazałem wcześniej, wielkości. Demultiplexer taki dość specyficzny, bo można go podzielić na dwie połówki, nie tak do końca całkowicie dowolnie, ale w tym wypadku nie ma to znaczenia. Czyli mamy tu demultiplexer odczytu zapisu. W tym wypadku wspólne są linie adresowe, bo traktujemy to jako zwykłą pamięć RAM.
Jeszcze używamy strobu i sobie tu bramkami realizujemy funkcję, która pozwala na zapis odczyt, gdy sygnał wyboru i sygnał zapisu bądź odczytu jest aktywny. Ten demultiplexer jest o tyle ciekawy, że można zrobić z niego 1 na 8. Łączymy te dwa wyprowadzenia i robi się nam linia adresowa kolejna. Dość ciekawy scalak. Mamy jakby takie dwa niezależne, no nie do końca, ale niezależne demultiplexery 1 z 4 lub jeden demultiplexer 1 na 8. Oczywiście, jeżeli chcecie zwiększyć pojemność tej pamięci, to albo tu dodajecie 4 kolejne kostki i dajecie dwa demultiplexery, na przykład 7, 4, 137. Jeden będzie generował stroby zapisu, drugi odczytu, albo w naszym urządzeniu użyjecie dwóch takich kostek i tu sobie którąś z linii adresowej wykorzystacie do operowania strobami wyboru układu CS. To klasyczne takie podejście, kto budował kiedykolwiek jakieś systemy mikroprocesorowe, wie, o co chodzi, a kto nie wie, niech sobie poczyta. Najlepiej zeszyty MIK, nie pamiętam już, który konkretnie zeszyt to omawia. Chodzi o ten opisujący budowę CA80. I teraz symulacja, czy to działa. Tu sobie generuję adresy, najpierw 0, potem 1. I aby sprawdzić, czy inne kostki niż tylko pierwsza działają, to generuję adres 6, czyli ostatnia kostka, czwarta. Do magistrali danych na wyjście ustawiam raz A, później B, później C i generuję strop zapisu.
Po czym znowu generuję adres 016 i strobę tym razem odczytu. Tylko zauważcie, że te stroby generalnie CS trzymam cały czas w stanie niskim, ale czasami go zmieniam ten strop na wysoki i będzie to widać zwłaszcza przy odczycie. Tu mamy strop odczytu, ale CS się w tym momencie kończy. Jak widzicie, w tym momencie dane już na magistrali zanikają. Podobnie mamy tu. Strop odczytu jest dłuższy niż CS. Generalnie CS jest ustawiany przed strobem WRRD. No ale tu sobie pozwoliłem na przesymulowanie innego warunku, czyli CS się pojawił później i dopiero właśnie od tego momentu, kiedy oba stroby są w stanie, nasze sygnały w stanie niskim, czyli tu widzicie CS i RD, wtedy na wyjściu pojawiła się dana. Gdy którykolwiek z sygnałów wraca do poziomu wysokiego, dana znika. Jak widzicie, generuję adres 0, odczytuję A, adres 1 odczytuję B, adres 6 odczytuję C, czyli można założyć, że tu wszystko działa poprawnie. Kto chce, może sobie oczywiście wszystkie możliwe kombinacje wygenerować i zobaczyć, czy jest OK. To na co ewentualnie uczulam, jak ktoś nie pamięta, że gdy realizujemy odczyt, to na naszych wirtualnych wyjściach musimy ustawić, jak tu widzicie, stan trzeci. Bez tego tu zobaczymy x-y, bo symulator nie będzie wiedział, jaka tak naprawdę wartość tam powinna się pojawić. Więc będą x-y albo może po prostu to, co tu ustawimy, tak? Jak ustawimy 0, to zamiast A, B, C zobaczymy 0. Już nie pamiętam konkretnie, co się konkretnie dzieje. No, czyli mamy pamięć RAM. No, z ROM-em mam większą zagwozdkę. Niestety, ale właśnie to środowisko nie wspiera pamięci ROM. RAM zresztą też nie wspiera. Są takie pamięci 189, jak pamiętam. To jest jakaś RAM, tam chyba 32 bajty razy 6, razy 4.
Ale tu niestety tego nie ma. No można by oczywiście sobie tą pamięć tu narysować, no ale jeśli już, no to narysowałem akurat taką, bo było mi najprościej, najszybciej. Głównie dlatego, że znałem te pamięci. 8-bitowe to bym zbudował pewnie na jakieś niedużą pamięć, zbudowałbym na przykład na 7, 4, 3, 7, 4 czy 3, 7, 3 8-bitowych zatrzaskach. W realnym układzie z pewnością użyjemy po prostu zwykłej pamięci RAM. No i tu ciekawostka. Najmniejsze, jakie mi się udało teraz znaleźć w TME, które można kupić, to są pamięci 8 kilobajtów razy 8. Oczywiście wykorzystujemy połowę, bo mamy tryb 4-bitowy. No i maksymalnie i tak 256 adresów będziemy generować, więc w sumie wykorzystamy 256 słów 4-bitowych, czyli tak naprawdę 128 bajtów. No i rozrzutność, <laughs> powiedzmy, w sensie skomplikowania układu, znaczy wewnętrznego skomplikowania tego, jak jest zbudowana taka pamięć, to rzeczywiście jest to rozrzutność, ale jak zobaczymy, ile kosztują pamięci, znaczy te układy 7.4, na przykład HC 670, który i tak ciężko kupić teraz, to starczy nam na kilka kostek. Nie zbudujemy nawet tych 16 słów, znaczy, tak, 16 słów czterobitowych i wydamy więcej niż kosztuje 8-kilowa pamięć. Tylko tak, to jest w sumie trochę głupota ją kupować, bo zobaczcie, pamięć 32 kilobajty kosztuje mniej więcej tyle samo. Tak, 12 i tam też było coś około 12. No chyba że się upieramy przy obudowie DIL, no to tu trochę to inaczej wygląda. Ale nawet jeśli to... Oczywiście TME nie jest wyrocznią, można to kupić taniej. Tu spokojnie można by skorzystać z pamięci 6116 dwukilowej.
A są też pamięci 1 kilobajt. Ale dobrze, no tu mamy w dealu 30, no tam 1 złotych netto, a tu też coś koło 30. O, nawet lepiej, 23 zł. Czyli w wypadku budowy DIP tańsza jest pamięć 32-kilowa niż 8-kilowa. No i w tym momencie oczywiście sensowniejsze jest użycie takiej pamięci, marnując większość z niej, bo wykorzystujemy naprawdę niewielki jej procent, bo korzystamy tylko z 256 bajtów i to w połowie, ale ekonomia mówi sama za siebie. Nie ma sensu używać tych mniejszych, a tym bardziej zaproponowanego przeze mnie rozwiązania z tymi 670, które doskonale się sprawdzą w naszej symulacji, ale nie w rzeczywistym układzie. No, jeśli chodzi o ROM, to się zastanawiam, co dalej. Prosta niby jest rzecz, używamy demultiplexera i mamy zdekodowane kolejne adresy. Łącząc kaskadę demultiplexery 154, możemy sobie co 16 bitów powiększać naszą pamięć bitów, słów czterobitowych. Natomiast sprawa się komplikuje, co ze stroną odczytu. Tu się nam zrobi naprawdę full bramek, czy to AND, czy to OR, które pozwolą tej pamięci pracować i jej modyfikacja będzie naprawdę upierdliwa. Może ktoś zna sposób, jak to rozwiązać. Może to mnie zmusi jednak do Quartusa, do powrotu do Quartusa, bo tam, o ile pamiętam, można sobie taką pamięć zaimplementować. Na pewno można, bo jak implementowałem mikrokontroler, to jest coś takiego i można sobie tam zaimplementować. Nawet jakby nie było takiej możliwości, to na pewno jest możliwość implementacji RAMu, bo same te układy FPGA te większe mają bloki RAMu i można je potem załadować dowolnymi danymi na czas emulacji.
Natomiast tu na razie nie wiem, jak z tego wybrnąć, żeby sobie ułatwić życie. No, pożyjemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zresztą no, programy nie będą zbyt rozbudowane. Pewnie to będzie 10-20 rozkazów, więc można się będzie trzeba się na przykład pomęczyć i jakoś tam to zaemulować. Zresztą na tą chwilę ciężko ocenić, jakie szanse ma ten projekt na ukończenie, a jeśli nawet ma szansę, to w jakiej postaci, czy to będzie układ programowalny, do którego podłączymy sobie zewnętrzną pamięć RAM, ROM, czy to będą fizyczne układy cyfrowe, takie, które tu właśnie wyrysowuję. Czas pokaże. Na razie nie wiadomo alu jakie będzie, więc to wszystko jest jeden wielki znak zapytania. No, jest jakiś tam odzew, ta oglądalność jak na mój kanał no, jest dosyć dobra tego projektu, ale wiadomo, że do wszystkiego potrzebna jest kasa. Na pewno będzie przydatny emulator tego całego systemu. No, naprawdę ciężko powiedzieć, jak się potoczą losy. Na razie no już mam wstępnie, że tak powiem, dogadany temat kompilatora assemblera. Więc już jakiś tam sukces jest, chociaż tak naprawdę nic właściwie jeszcze nie stworzyłem sensownego. Widać, że da się to zrobić, ale czy to będzie ukończone, dużo zależy od Was, od oglądalności, tak zwanej klikalności, od komentarzy, wsparcia, wszystkiego, co promuje te filmy, czy pozwoli mi na dalsze jakieś inwestycje. Nagrywam film w niedzielę, ale pewnie pojawi się w poniedziałek. Także miłego weekendu życzę osobom, które mnie wspierają na YouTubie, bo obejrzą to szybko. Natomiast pozostali, no cóż, życzenia będą przesunięte na kolejny tydzień. Do usłyszenia.